Dzień dobry Państwu. Witam na kanale Graugry. E, dziś kontynuujemy naszą przygodę w Cyberpunku. Mam nadzieję, że macie już przygotowany swój ulubiony napój. Momencik, bo ja nie słyszę własnych myśli. Mm, tak. No właśnie. Ciepły napój. Może nie musi być ciepły i nie musi być wyskokowy. Pamiętajcie. Ruszamy dzisiaj chyba z głównym wątkiem fabularnym. Mm. Mapa, ale tylko troszeczkę. Tylko troszeczkę. Pojedziemy do Ripperdoka. Zwiększy to nasze możliwości jako postaci. Mm. Nie będę wam spoilerował, bo może ktoś nie zna początku fabuły. No musimy to zrobić. Ja ogólnie potem nie będę kontynuował tego wątku głównego. Będę chciał wszystko dookoła porobić, po to, żeby zwiększyć e, możliwości postaci, by była silniejsza. Bo gramy na poziomie bardzo trudnym i już no, dosyć często się umiera w tej grze. Dobra. To co, włączymy muzyczkę i pochillujemy troszeczkę. K-pop? Zasnął. To jest na tyle przyjemny klimat, że często się po prostu wyłączam, rozkoszując jazdą. Nie będę ukrywał, że granie na padzie jest niezwykle przyjemne. I nawet no, na klawiaturze ma się tylko opcję gaz do dechy albo hamulec na maksa, tak? Nie można pośrodku, nie można sobie delikatnie tak pojechać bez gazu do dechy, tak? Kiedy mieliśmy tamtą scenę, kiedy Jackie, z Jackiem spotkaliśmy się w Lizzie's, to nawet odczuwa się, kiedy postać odkłada kieliszek na stół. Delikatna wibracja od puknięcia w stół się pojawia. Jest to subtelne i bardzo przyjemne. No. Ciekawe miejsce.
Ale nie jesteście panami swych wspomnień, albowiem oczy wasze nie należą do was. Czy może raczej nie tylko.
Cholera. A co oni tu robią? Odtwarzają miejsce zbrodni? A, chyba tak. Fajne. Esoterica Mistis and Chakra Harmonization. Harmonization. A, to Misty to już znamy. Jackie ma relaksik. Nie ma to jak pogłaskać łysego kota.
Malone opuszcza gardę. Jest zmęczony bar.
Montaż wszczepów to niebezpieczna, inwazyjna procedura, którą przeprowadzić może wyłącznie wykwalifikowany specjalista. Ripperdoc. W Night City działa kilka klinik oferujących różne zestawy ulepszeń.
Cześć, Wiktor, to ja. Dobrze cię widzieć.
Ciebie też, ciebie też. Ale zanim spytam, co tam u ciebie, powiedz, co się stało.
Na ostatniej robocie musiałem wpiąć się do sprzęgu razem z klientką. Chyba czymś oberwałem.
Bezsenność? Migrena, mdłości, światłowstręt?
Pełen komplet.
Spokojnie, zaraz się tym zajmiemy. No dobra, to teraz opowiadaj, co tam u ciebie.
Mam robotę od nowego fiksera. Nazywa się Dexter DeShawn.
Środowisko Afterlife. No, muszę powiedzieć, że pniesz się w górę, dzieciaku.
Słyszę tam jakieś ale.
Hmm. Uważaj na niego, co? Słyszałem o Dexie parę rzeczy i to nie jest miły facet.
Przychodzę po nowe zabawki. Pełen konkret. Chcę podrasować optykę i wstawić grip do broni.
Czyżby? No, czas najwyższy.
W końcu wchodzę do pierwszej ligi. Skoro robotę zleca mi Dexter DeShawn, to muszę o siebie zadbać.
Dexter DeShawn. To nie byle kto. Ale zaliczki na nowe zabawki to ci nie dał, co?
Nie dał. Ale mam kasę. Ta robota to moja szansa. Trzeba inwestować.
Zapraszam na fotel. Optyka Kiroshi. Najlepsze, co mam. W sam raz na tę okazję.
To oczko.
Podpinaj się.
Wiktor, Kiroshi to najwyższa półka.
Brzmiało tak, jakbyś mógł tego potrzebować. Ty sobie wybieraj, a ja w tym czasie sprawdzę, w jakiej jesteś formie.
No i dobra, troszeczkę inaczej wygląda to na pewno. Twarz. Limit kosztów wszczepów. O, tu mamy limit. Edge Runner. Określa, ile wszczepów możesz zainstalować. Limit będzie się zwiększał wraz z osiągnięciem kolejnych poziomów postaci, odblokowaniem określonych atutów oraz dzięki korzystaniu ze specjalnych drzazg limitu kosztów wszczepów. Dobra, zobaczmy ręce. Koprocesor balistyczny. Zwiększona szansa na rykoszetowanie pocisków w broniach typu Power. Ustanawia połączenie pomiędzy bronią i optyką użytkownika, umożliwiając śledzenie statusu broni. Skóra. Pancerz podskórny. Określa, jaką masz odporność na obrażenia. Okej. Co tam jeszcze mamy? O, system operacyjny mi ciągle brakuje jednego deku. Może ja mogę mu coś sprzedać. Coś tam się udało.
Na razie te modyfikacje będą nieużywane przeze mnie. Sprzedamy amunicję do karabinu. Zainwestujemy troszeczkę w szczepy. O Jezu, przecież ja mogę o tak to zrobić. Snajperek też nie używamy. Strzelbę będziemy i pistolet będziemy używać. Więc to tyle.
Tak jak mówiłem, M K jeden. Skaner wyświetla dane na rogówce, a oprócz tego ma system zakłócania zewnętrznych soczewek.
Nie no, za szybko wyszedłem.
Krótko mówiąc, jeżeli złapie cię kamera, twoja twarz będzie zamazana. Niezależnie od tego pamiętaj, że twoja sylwetka wciąż może być rozpoznawalna.
Będziemy niewidzialni dla kamer.
A, to będzie dobre. Kompatybilne z Kiroshi.
Może nas Maelstrom nie będzie tak ganiał. Dzięki temu.
Jestem gotów. Rób swoje.
Świetnie. Możemy działać. Włóż tu swoją pierwszoligową rękę.
A u ciebie co słychać?
Wiesz, w sumie to co zawsze. I bardzo mi to odpowiada. Żyłem kiedyś w świecie, gdzie liczy się kto, z kim i dlaczego. Byłem tam parę lat.
I co się stało?
I już tam nie bywam. Chyba nie zostanę legendą tego miasta. E, właśnie tak. Dzięki. Teraz zaaplikuję ci znieczulenie i mogę ciąć. Czujesz coś?
Gadasz trochę jak dentysta. Oni też zawsze mówią, co robią.
Uważaj. <clears throat> Jestem stary, ręka może mi się omsknąć. Na moment oślepniesz, bez obaw.
On mu oko wydłubał.
A teraz test. Podpinam cię. Możesz doświadczyć drobnych zakłóceń, przeskoków obrazu, rozmycia w polu widzenia, mroczków i takich tam.
Jak ci się to widzi? Wszystko gra?
O, jest świetnie.
No to pięknie. Pora na kamer. Mózg musi się przyzwyczaić. Za pierwszym razem może ci się nie udać. Potem skaner będzie odczytywał twoje intencje. Wgrałem ci też lewy dostęp do kartotek N C P D. Jak spotkasz złych chłopców, to będziesz wiedzieć, co nabroili.
Baza osób poszukiwanych, za których odnalezienie wystawiono nagrodę, jest już dostępna. Skanowanie pozwoli ci zidentyfikować tożsamość tych osób, ponieważ są oni poszukiwani żywi lub martwi. Tylko od ciebie zależy, jak sobie z niej poradzisz, żeby odebrać nagrodę.
<laughs> Jak w zegarku. Wyciągnij broń. Powinieneś widzieć licznik pocisków i nowy celownik.
Mhm.
Jeszcze ten wirus z poprzedniej akcji. Sprawdzisz to?
Już to zrobiłem. Kiedy zakładaliśmy wszczep, zrobiliśmy małe czyszczenie w twoim oprogramowaniu. Nie ma śladu po wirusie.
Wiktor, to jest naprawdę coś. Nie wiem, co powiedzieć.
Powiedz, że będziesz brał te stymulanty. Dwie dawki teraz, kolejne dwie za godzinę.
Dzięki raz jeszcze, Wiktor. Mam u ciebie dług.
Mamy zoom w oczkach, ale tylko taki nie za wielki.
Dawaj, pokaż im, na co cię stać. A jak już będziesz w tej pierwszej lidze, to zajrzyj czasem do starych znajomych.
Nieźle. Skaner. Może jeszcze...
Kto wygrywa?
Hernandez. Kiedyś ten idiota Malone już dawno leżałby na deskach. Ale teraz wszyscy mają tak wyścielone opony mózgowe, że redukują trzy czwarte impetu ciosu.
Obstawiłeś ten mecz?
Nie, tak tylko z przyzwyczajenia oglądam.
Tęsknisz za tym, co?
E,
Myślałem o wymianie cybernetyki. Masz może coś nowego?
rozejrzyj się.
Dobra, chciałem cyberdeka.
O, sześć. To będzie dobre. trzy. O, powinni, powinniśmy się wyrobić. Nie, nie ma szans. trzydzieści siedem. Automatycznie łączy się z twoją wyposażoną bronią typu tech, podświetlając przeciwników za osłonami. Za każdym razem, kiedy korzystasz ze skanera podświetlenia, podświetla wrogie kamery i wieżyczki w promieniu piętnastu metrów. Wybuchowe pułapki podświetla, a ten czterokrotne zbliżenie optyczne. To ja to poproszę. Nie można nawet ulepszyć tych nóg jeszcze.
Jak w ogóle idą interesy?
Nie najgorzej. Korposi już się nauczyli, żeby tu nie przychodzić. Ale za to Arasaka znów rekrutuje wolnych strzelców, a oni zawsze chcą mieć najnowsze wszczepy.
Dobrze, że Misty ci pomaga. I że znosi twoje marudzenie.
Wynajęcie jej miejsca na sklepik było najlepszą decyzją, jaką podjąłem w życiu.
Jesteś jednym z niewielu ludzi naprawdę zadowolonych z życia w Night City.
W pewnym wieku człowiek wyzbywa się złudzeń i życie staje się łatwiejsze.
No coś nie działa mi ten zoom. Miał być czterokrotny zoom, chyba że on jest tak. O co tu chodzi?
Ja to samo kupiłem? Świetnie.
Dziwię, coś jest nie tak z czakrą twojego serca, słoneczko. Mogę ją dla ciebie odblokować, ale unikaj pomieszczeń przepełnionych negatywną energią i wszystkich odcinków.
O, jesteś. Kiedy cię nie było, rozmawiałem z Dexem. Czeka na ciebie w swoim wozie. Zaparkował niedaleko przy Gramski Burgers.
Dzięki. Pogadam z nim.
Hmm.
Mam delikatną sprawę, dlatego dzwonię do ciebie. W mieście coraz częściej zdarzają się ataki cyberpsychozy, pewnie zauważyłeś. Ten temat mnie interesuje z różnych względów. Są ludzie, którzy uważają, że to się da leczyć.
Jasne.
Okej, wiem, jak to brzmi. Niemniej uważam, że nawet niepewne rozwiązanie jest lepsze niż kulka w łeb. Jak dostanę jakiś cynk na temat ataku, to zadzwonię. Może dasz radę dotrzeć na miejsce przed jednostką MaxTac. I teraz ważna część. Postaraj się nie zabić agresora. Jeśli go obezwładnisz, przyślę ludzi, którzy go zgarną. Rozumiemy się?
Mhm.
Nawet możemy długimi świecić. Dobra, słuchajcie, dziękuję bardzo za oglądanie. W tym odcinku to będzie tyle i widzimy się w następnym. Dzięki, cześć.